Karma joga. Karma joga jest ścieżką bezinteresownej pracy i służenia innym. Jest to joga wyzwolenia przez pracę, joga słusznego czynu. Złe czyny powstają z przyczyn negatywnych i prowadzą również do negatywnych następstw i dalszych negatywnych czynów. Karma joga natomiast jest drogą jedynie pozytywnych zachowań, a zatem i pozytywnych skutków. Praktykujący karma jogę oddaje światu wszystko, co może i ma najlepszego, z bezinteresowną, szczodrą rozrzutnością, ufając prawu karmy, które uczyni z jego ofiary najlepszy użytek. Sivananda mówi: służ każdemu człowiekowi z serdeczną miłością, nie oczekując nawet w głębi serca na wdzięczność czy pochwałę. Na ogół każdy odczuwa potrzebę, aby jego trud dla innych został przyjęty wdzięcznie, a usługa odwzajemniona lub choćby dostrzeżona i właściwie oceniona. Jest to potrzeba bardzo ludzka. Karma jogin musi jednak wyzbyć się takich oczekiwań. Na drodze do uduchowienia stanowią one poważną przeszkodę. Karma jogin nie stara się za wszelką cenę unikać przykrości i niewygód. Ciosy życia przyjmuje ze spokojem, bez rozgoryczenia i pretensji do losu, bo wie, że ten los jest jego własnym dziełem, a jednocześnie okazją do zniweczenia złej karmy przeniesionej z poprzednich wcieleń. Rozumie, że jedyną ochroną przed zsyłanymi przez los nieszczęściami jest nasz właściwy, twórczy stosunek do nich. Widząc drogę swojego wyzwolenia i rozwoju w pracy, oddaje się jej gorliwie, nie licząc na nagrodę czy choćby wdzięczność ludzką. Bezinteresowność karma jogina może być jedynie rezultatem własnego wyboru, a domaganie się jej od innych demaskuje najczęściej tylko obłudę, zawiść, pychę lub chciwość rzekomych moralizatorów. Taka postawa jest wtedy zresztą szkodliwa również ze względów bardziej ogólnych. Dopóki bowiem ludzkość nie przejdzie na wyższą, intuicyjną płaszczyznę istnienia i pozostaje na płaszczyźnie astralnej i mentalnej, dopóty chęć zdobywania sławy i pieniędzy jako rekompensaty za wysiłek i nagrody za osiągnięcia jest głównym czynnikiem inspirowania rozwoju w każdej dziedzinie życia.
Wytwory materialne i duchowe, za które ludzie sławią ich twórców i są gotowi płacić za możliwość korzystania z nich, widocznie muszą być im potrzebne. Deprecjonowanie więc twórców za rzeczywisty lub mniemany brak bezinteresowności nie tylko demaskuje fałszywych moralizatorów, ale, co bardziej groźne, może obezwładniać tych i innych potencjalnych twórców, którzy wprawdzie nie dojrzeli do bezinteresowności, ale są zdolni do działalności cennej i innym potrzebnej. Bywają oczywiście przypadki, kiedy rekompensaty przewidziane za wypracowanie autentycznych wartości przejmują uzurpatorzy, nie mając w zamian nic cennego do ofiarowania. Im jednak przysługuje zupełnie inna, znacznie surowsza ocena niż oskarżenie o brak bezinteresowności. Praca ma w ewolucji świata olbrzymią wartość. W procesie wykonywania każdego rodzaju pracy angażuje się umysł, uwagę, energię witalną oraz wszelkie zdolności i dyspozycje fizyczne i psychiczne, które ćwiczą się wtedy, rozwijają i integrują. Również doświadczenie, od którego zależy pomyślny przebieg ewolucji, zdobywa się właśnie dzięki pracy. Praca jest siłą dynamiczną istnienia, ponieważ wszystko, co istnieje, pozostaje w nieustannym ruchu, a praca ten ruch wzmaga i aktywizuje. Aktywność wyrażająca się w pracy jest manifestacją czystego istnienia na wszystkich jego poziomach. W ekspresji zawiera się potęga życia. Bodźcem do pracy bywa najczęściej stres, ponieważ każdy organizm poddany jego działaniu szuka sposobu, aby się obronić i odzyskać utraconą równowagę. W tym celu musi wykonać pewną, niezbędną pracę. Praca, która wypływa z własnej potrzeby i wewnętrznej inspiracji, nigdy nas nie męczy. Gdy uczymy się lub pracujemy z zamiłowaniem, z pasją i w harmonii z rytmem kosmosu, to nie zauważamy, że czas mija i nigdy nie poczujemy się zmęczeni. Taka praca wyda się łatwa, radosna i odprężająca. Odprężenie nie oznacza bowiem braku aktywności, lecz charakteryzuje stan zrównoważonej aktywności wywołany przez koncentrację uwagi. Gdy pracujemy dla innych, aby ich ochraniać i aby im służyć, wtedy praca jest wyrazem miłości. Nie wyda się ona trudna nikomu, kto w innych dostrzega przejawy swojej własnej jaźni. Z chwilą, gdy dostatecznie duża liczba ludzi osiągnie taki stan świadomości, cała cywilizacja przeobrazi się w jednolity układ, chroniony i podtrzymywany mechanizmami własnego wewnętrznego funkcjonowania. Nic już nigdy nie zagrozi pokojowi na ziemi.
Kochać kogoś to znaczy chcieć pracować z tą osobą, współdziałać z jej świadomością i podzielać tę świadomość przez współdziałanie. Naszymi najlepszymi przyjaciółmi są najczęściej ludzie, z którymi razem pracujemy. Praca świadoma jest twórczością, a człowiek wtedy czuje się najbardziej nieszczęśliwy, gdy nie chce lub nie może pracować dla celu, którego pragnie. Praca może być pięknem, miłością i radością, gdy spełnienie umiemy znajdować również w samym procesie pracy, a nie tylko w osiąganych jej efektach. Owoce takiej pracy zjawiają się wtedy same, nie trzeba ich szukać ani o nie zabiegać. Czysta świadomość ma niewyczerpaną zdolność do pracy, o czym świadczy bezmiar czasu i przestrzeni, w którym dokonuje się nasz ewolucyjny rozwój. Proces ewolucji dokonuje się w pracy, a joga przyczynia się do jego przyspieszenia, dlatego można powiedzieć, że praca jest jogą, a joga jest pracą. Nic z tego, co żyje, nie może się od pracy uchylić i dlatego zbawienie oraz doskonałość każdej ludzkiej istoty są z góry przesądzone. Gdy organizm raz zostanie powołany do istnienia na niższym poziomie, staje się czymś w rodzaju akumulatora gromadzącego i przekazującego coraz wyższe wibracje na takim poziomie, do którego został już nastrojony. Gdy osiągnie wreszcie ludzki poziom rozwoju, to dzięki pracy, którą wykona sam oraz tej, która zostanie na nim wykonana przez procesy dokonujące się w otaczającym środowisku, obudzi się w nim świadomość. Potem stopniowo, dzięki pracy, którą zechce podjąć i którą wykona, świadomość jego będzie się rozwijała i wznosiła do coraz wyższego poziomu. Wreszcie oświecenie osiągają ci, którzy przez doskonałą pracę stali się zdolni do harmonijnego współdziałania z programem kosmicznym. Człowiek oświecony, stosownie do zaleceń karma jogi, wykonuje swoje codzienne, praktyczne obowiązki z pozycji duchowej niezależności, rozumiejąc, że uczestniczy w układzie powszechnej harmonii. Karma joga jest dla takich ludzi, którzy żyją na świecie świadomie i nigdy nie ulegają bezwolnie i biernie jego wpływom. Poświęcają życie innym, uzyskując swoje urzeczywistnienie w pokornym, bezegoistycznym służeniu. Stają się wtedy instrumentem w ręku najwyższej świadomości i spełniają jej zamierzenia.
Jak pisze Vivekananda, czego wymaga karma joga? Pomagać bez stawiania pytań każdemu i zawsze w grożącym mu niebezpieczeństwie. Tysiąckrotnie trudzić się, nie oczekując podziękowań za to, co robicie. Prawo karmy zawsze ściśle przestrzega, abyśmy otrzymali to, na co zasłużyliśmy. Z punktu widzenia oświeconej świadomości nie ma czegoś takiego jak posiadanie lub własność. Wszystko w całym świecie, włącznie z ludzkim ciałem, umysłem i zmysłami, jest manifestacją Boga. Gdy uświadomimy sobie jedność tego, co indywidualne z tym, co powszechne, wtedy jako joginowie rozumiemy, że jesteśmy w posiadaniu całego kosmosu, podczas gdy jako oddzielne ciało, umysł i zmysły nie posiadamy niczego, nawet samych siebie. Gdy raz się to zrozumie, wtedy kończą się wszystkie samolubne żądze i pragnienia, otwiera się droga do oświecenia i wyzwolenia. Pokój rodzi się z chęci do pracy, z woli tworzenia harmonii, podczas gdy wojna jest skutkiem świadomości dopuszczającej możliwość powstania chaosu niweczącego wartości wytworzone pracą. Wyrażenie psychicznej zgody na chaos wynika z braku doceniania pracy własnej i lekceważenia pracy cudzej. Nawet Bóg nie może pomóc temu, kto nie ma ochoty do pracy, ponieważ właśnie przez pracę dokonuje się nasz własny rozwój i wypełnia program kosmiczny. Bóg jest tym, który pracuje w nas, który przez naszą własną świadomość inspiruje i podtrzymuje każdą działalność. Ludzie bezegoistycznie pracujący dla innych, oddający się z zamiłowaniem swoim codziennym zajęciom, idą nieświadomie drogą karma jogi, dzięki czemu odczuwają spokój i wewnętrzne zadowolenie, jakie zawsze towarzyszy dobrym czynom. Rozwija się w nich właściwy stosunek do ludzi i rzeczy, a także kształtuje prawy sposób postępowania w zwykłych sprawach codziennego życia. Jednak karma jogę, podobnie jak hatha jogę, należy praktykować łącznie z innymi ścieżkami jogi, gdyż wartości osiągane na tych dwóch ścieżkach nie są ostatecznym celem, lecz tylko środkiem do realizowania wyższego duchowego rozwoju.